Dzień dobry kochani, witam Was gorąco z mojego biura MR Nieruchomości w Świdnicy. Zwracam się z informacją do mieszkańców Świdnicy. Otóż potrzebuję mieszkań dla klientów, mieszkań jednopokojowych, dwupokojowych, trzypokojowych, piętro w zasadzie najlepiej jest do trzeciego, ale w tym momencie nie ma to większego znaczenia, ponieważ jeśli macie informację na temat mieszkania, może ktoś z Was, z Waszych znajomych chce mieszkanie sprzedać albo sam przygotowujesz się właśnie do sprzedaży swojego mieszkania, zapraszam Cię do siebie na konsultację albo skontaktuj się ze mną telefonicznie. Numer telefonu na pewno znajdziesz na mojej stronie MR Nieruchomości i zapytaj, jakiego mam klienta dla Ciebie, może akurat byśmy to połączyli i mógłbym Tobie pomóc, sprzedając Twoje mieszkanie. Dlatego zwracam się z prośbą do Was. Informujcie nas o tym. Informujcie pośredników, że macie mieszkanie do sprzedaży, dlatego że może przynieść Wam to naprawdę duże korzyści. Do zobaczenia w biurze MR Nieruchomości.